Trąbka.
Przed nami runda trzecia. Proszę, nowy zestaw słów.
Piasek, ty zaczynaj.
Czarny fortepian.
Szósteczka.
Szóstka to słowo dnia. Dnia, dzień, dniem.
Chyba nie wiedzą. O, proszę bardzo. Publiczność wie.
Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia, DJ napierdala. Od koksu cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane, przejebane będzie, jak faza po sobocie zejdzie. Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia, DJ napierdala. Od koksu cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane, przejebane będzie, jak faza po sobocie zejdzie. Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia, DJ napierdala. Od koksu cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane, przejebane będzie, jak faza po sobocie zejdzie. DJ słuchaj, bujaj salon, niech te kurwy już się walą.